Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam rośliny kwitnące, czyli będą to byliny późnego lata. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. W dzisiejszym wideo chcę Wam przedstawić rośliny, które przede wszystkim długo kwitną, więc długo nas będą cieszyły swoimi pięknymi kolorami, pięknymi kwiatami. Będą to rośliny, które mam w swoim ogrodzie, czyli opowiem Wam troszeczkę o nich, jakie mam doświadczenia odnośnie danej rośliny. Więc zapraszam, przejdziemy po ogrodzie, obejrzymy, co tutaj u mnie rośnie. Idziemy do ogrodu, pokażę Wam rośliny kwitnące, rośliny późnego lata. To, że kwitną róże, hortensje, to rzecz jasna. To są rośliny, które zaczynają swoje kwitnienie wczesnym latem, róże nawet naprawdę wczesnym, natomiast hortensje troszeczkę później, ale to są rośliny, które będą cieszyły nas bardzo długo. Są odmiany róż, które kwitną praktycznie do samych przymrozków. Swoje róże, oczywiście, żeby bardziej kwitły, ogławiamy, czyli obcinamy przekwitnięte kwiatostany. Natomiast w tym momencie to ogławianie zakończy się pod koniec września. No i pamiętajcie, żeby róż już nie nawozić nawozem takim wieloskładnikowym, będziemy je nawozić, ale no nie we wrześniu i nawozem jesiennym, więc to jeszcze przed nami. Więc pierwsza roślina, no to wiadomo, róże. Kolejna hortensje. Hortensje, w zależności jaka to jest grupa hortensji, one zaczynają kwitnąć już nawet pod koniec czerwca. I też bardzo długo na rabatach pięknie wyglądają. Hortensje w moim ogrodzie pokazywałam Wam niejednokrotnie, więc dzisiaj o różach i o hortensjach teoretycznie nie będzie, ale nie mogłabym o tych roślinach dzisiaj nie wspomnieć. Hortensje na moich rabatach ja, słuchajcie, zostawiam. One będą zdobiły moje rabaty aż do wiosny. Hortensje krzewiaste Annabelle i Annabelle Strong będę cięła prawie zimą, więc bądźcie ze mną, jeżeli jesteście ciekawi, dlaczego o tej porze takie hortensje będę cięła. No dobrze, idziemy dalej, słuchajcie, po ogrodzie, gdzie pokażę Wam kwiaty, które zachwycają.
Kolejnymi kwiatami, o których nie mogłabym tutaj dzisiaj nie wspomnieć, no są oczywiście jeżówki. Jeżówki, które kwitną cały sierpień, lipiec i wrzesień. To są rośliny, które możemy pobudzać do wytwarzania kolejnych kwiatostanów, jeżeli oczywiście tego chcemy. Ogławiajmy nasze byliny, a one wtedy będą powtarzały kwitnienie. O jeżówkach jest wideo na moim kanale. Podlinkuję Wam oczywiście. Zapraszam, jeżeli tego odcinka jeszcze nie oglądaliście. Jeżówki w moim ogrodzie występują w przeróżnych kolorach. Są to rośliny słońca, rośliny, które bardzo długo kwitną, niektóre pachną, jak na przykład odmiana Rojo. Więc gama jeżówek, które możemy spotkać w szkółkach, czy też na grupach, gdzie możemy się wymieniać roślinami, jest naprawdę ogromna. Jeżówki lubią się wysiewać i słuchajcie, to, że one się wysiewają, to nie znaczy, że powtórzą cechy rośliny matecznej. Czasem zdarza się tak, że powstaje nam nowy kolor w ogrodzie, ale jeżeli lubimy kolorowo, żeby na naszych rabatach było, to z tym akurat problemu nie będzie. Czyli mamy już trzy rośliny omówione. Idziemy dalej, pokażę Wam, co jeszcze kwitnie na moich rabatach. Roślinami późnego lata zdecydowanie są zawilce, anemony. Spójrzcie, jak dużo z jednej sadzonki jest kwiatów. Te kwiaty będą nas cieszyły, będą sprawiały, że miejsca zacienione, bo jest to roślina, którą możemy sadzić na stanowiskach półcienistych, będą na przykład białe rozjaśniały takie miejsca, natomiast w kolorach różu na przykład będą przepięknym uzupełnieniem, bo też na słońcu te rośliny dają radę. Za mną możecie zobaczyć mnóstwo żółtych kwiatów. Są to słoneczniczki. Te kwiaty to są, słuchajcie, terminatorki, jeżeli chodzi o okres kwitnienia. One po prostu kwitną non-stop od końca lipca. I zobaczcie, tych kwiatów jest cały czas dużo, cały czas będą wytwarzały się nowe, no i tak do przymrozków. Są to rośliny na stanowisko słoneczne. Są to rośliny, które niestety się wysiewają i dość szybko ich ilość na rabacie się zwiększa. Więc ja bym powiedziała, że słoneczniczki są to rośliny ekspansywne. Do tej grupy bym je zaliczyła. Natomiast za moimi słoneczniczkami jest przepiękny sadziec, który też oczywiście Wam pokażę.
Słoneczniczki, jak możecie zobaczyć, przepięknie kwitną. Natomiast zobaczcie to, co się dzieje na sadźcu. Jest mnóstwo motyli. Tutaj mam brzeg rowu melioracyjnego, więc nie bardzo mogę bliżej Wam podejść, żeby pokazać to zjawisko, bo po prostu tych motyli to tutaj jest około, nie wiem, 20 albo 30. No przepięknie wygląda sadziec. Są odmiany wyższe, niższe. Jest to roślina, która lubi wodę, lubi stanowiska słoneczne. U mnie tutaj nad rowem melioracyjnym ma bardzo dobre warunki. W tym miejscu jest troszeczkę niski, czyli ma około 1,60 m, ale te same sadzonki mam w innej części mojego rowu melioracyjnego i tam dorasta spokojnie do 2 metrów. No zobaczcie, ile tych motyli jest. Na moich rabatach, prócz jeżówek, hortensji, róż, są też inne byliny. Tutaj mamy perowskie. Zobaczcie, przepiękny niebieski kolor na rabacie. Roślina na stanowisko słoneczne. Pięknie wygląda. Lubi, słuchajcie, trochę wody, więc jest to taka roślinka teoretycznie mało wymagająca, ale jak miałam ją w miejscu, gdzie w ogóle nie podlewałam, to bardzo mizernie mi rosła. No natomiast tutaj mam nadzieję, że będzie jej dobrze, z tego względu, że gleba jest tutaj taka bogatsza niż ta, o której Wam właśnie opowiedziałam. No i myślę, że nad rowem melioracyjnym, no może chociaż troszeczkę tej wody, wilgoci w podłożu będzie więcej. Kolejne kwiaty, które zdobią to miejsce, to mieczyk abisyjski. Ja po prostu go uwielbiam i to jest jedyny mieczyk, jaki u mnie w ogrodzie możecie zobaczyć. Mieczyk, który rośnie w donicach, bardzo dobrze w donicach sobie radzi. Ma przepiękne, szablaste liście, no ale to jest charakterystyka mieczyków. Natomiast kwiatostany są totalnie inne, ciemne w środku. One się ani nie krzywią, ani się nie przewracają. I to mnie zachęciło właśnie do wprowadzenia mieczyka abisyjskiego do ogrodu. Wada? No to, że musimy takie cebulki przezimować w piwnicy, czy też w jakimś zimnym, chłodnym takim miejscu, gdzie cebulki możecie przechowywać. Więc to jest taka, powiedzmy, rzecz, o której musimy pamiętać. Natomiast wygląd i to, jak one pięknie zdobią, no po prostu bez dwóch zdań warto mieczyka abisyńskiego mieć w swoim ogrodzie.
Kolejna roślina to rozchodnik okazały. Występuje on w przeróżnych odmianach, w przeróżnych kolorystykach, jeżeli chodzi o liście, o kwiatostan. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj po prostu jest pszczółka przy pszczółce. Jeżeli chcecie zaprosić zapylacze do swojego ogrodu, to koniecznie rozchodnik okazały musicie mieć. Jest ich tutaj mnóstwo. Ja rozchodniki okazałe bardzo lubię. Są to rośliny, które nie mają jakichś mega wysokich wymagań, więc to jest, słuchajcie, fajne, że są rośliny, które bez podlewania przeżyją nam ten czas najbardziej suchy. No i zobaczcie te zapylacze. No po prostu cud. Kolejne rośliny, które chcę Wam przedstawić, ależ nam słoneczko świeci, to są wrzosy. O wrzosach mówi się, że są dość trudnymi roślinami, ale słuchajcie, ja nagrałam wideo, jak pokonać te wszystkie trudności, jak prawidłowo wrzosy sadzić do gruntu, jak sadzić i z czym komponować wrzosy, jeżeli chodzi o aranżacje jesienne w donicach. Wystarczy wejść na mój kanał, wpisać wrzosy i wyskakują dwa wideo właśnie na temat tych roślin. Przepiękną tworzą obwódkę, bardzo ładnie wyglądają na wrzosowiskach, gdzie możemy mieć naprawdę dużo plam kolorystycznych, które właśnie o tej porze przepięknie wyglądają. One już kwitną około 1,5 tygodnia, no tak do dwóch. I one, słuchajcie, będą przepięknie kwitły do samych przymrozków. Więc jeżeli chcielibyście mieć wrzosy, a nie wiecie, jak ten temat ugryźć, zapraszam do mnie, zapraszam na kanał. Tam jest właśnie nagranie odnośnie tego, co trzeba zrobić, żeby wrzosy czuły się dobrze na Waszych rabatach. Kolejna roślina to gaura. Ja ją pokazuję tutaj w dość wstydliwym miejscu, ponieważ zobaczcie, ile jest tutaj chwastów, ale też nie chcę Was czarować, że u mnie jest wszystko pięknie i ani jeden chwast nie występuje na rabatach. Gaura, przepiękna roślina, pięknie kwitnąca i bardzo długo. Zobaczcie, ile ona miała kwiatów, a tutaj zobaczcie, ile jeszcze ich będzie. Więc to roślina, którą też Wam polecam. Stanowiska słoneczne. Praktycznie wymagania są znikome. Jest to roślina, która potrafi przezimować, bo różnie o niej możecie poczytać. Jedni piszą, że to jest jednoroczna roślina, inni No, piszą co innego. Zobaczymy, jak jest u mnie, bo ja w tym roku gaurę dostałam od koleżanki. Mam nadzieję, że przezimuje i będzie pięknie wyglądała. No i oczywiście będę mogła ją podzielić. No i troszeczkę na rabacie zrobić zamieszania właśnie za pomocą nowych sadzonek z gaury. Spacerując po ogrodzie napotkamy werbenę. Jest to roślina, też mówią o niej różnie. Jedni mówią, że jest jednoroczna, inni mówią, że potrafi przezimować. U mnie zimowała niejednokrotnie. Bardzo lubią ją motyle, więc to jest kolejna roślina, którą warto mieć. Zobaczcie, te kwiatuszki, one bardzo długo będą kwitły. Cały czas wytwarzają się nowe, więc to jest kolejna roślina na stanowisko mega słoneczne, suche, takie, gdzie po prostu uważacie, że nic nie będzie rosło, to ta roślina bardzo dobrze sobie daje radę. A w ogóle muszę tutaj powiedzieć ciekawostkę odnośnie werbeny. U mnie jest w cienistym zakątku, pod drzewami, gdzie jest bardzo sucho, a słońca jest naprawdę niewiele. Przepięknie kwitnie, jest takiej dużo, że będę ją rozsadzała. No i możecie zobaczyć, jak fajnie motyle lubią werbenę. No i przechodzimy dalej, a w dalszej części rabaty jest budleja. Budleję mamy w trzech odmianach. To jest ta najwyższa. Przepięknie kwitnie. Ja go nie ogławiałam. Teoretycznie powinnam to zrobić, wtedy ona by była pobudzona do wytwarzania kolejnych kwiatów. No ale u mnie możecie zobaczyć, że kwiaty są nieogłowione, a budlejka robi następne, wytwarza nowe kwiatostany. No i oczywiście jest mnóstwo motyli. No po prostu dzisiaj jest tak dużo słońca, że motyli szał w ogrodzie. No i zobaczcie, jak pięknie się budleja komponuje z werbeną. Zobaczcie, jest niby ten sam kolor, one niby tak się fajnie uzupełniają, ale po pierwsze uzupełniają się, a po drugie jedna roślina zachęca motyle do korzystania z drugiej rośliny, więc to też jest bardzo fajne. W tle rozplenica, gdyby kogoś interesowała, co to jest za trawa. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, ta długa lista roślin późnego lata, które jeszcze kwitną, była dla Was przydatna. Oczywiście, jeżeli macie swoje ulubione rośliny, które jeszcze kwitną i pięknie się prezentują, to oczywiście wpiszcie, komentujcie, dawajcie znać, cóż takiego u Was na rabatach jeszcze kwitnie. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że odcinek był taki dla Was przydatny. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie kciuka w górę, a jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji.
Z mojej strony tyle. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Do zobaczenia.